Aldaron. Niemanie. Kolejny przedmiot wyrzucam. Rozstaję się z kolejną rzeczą. Mnie takie rzeczy leczą, że rzeczy oknem lecą, a ściany pustką świecą. I sam z jedną świecą w pokoju. Cienie drżą płaskie na ekranie ściany, a tylko mój cień, a tylko świecy cień. Kiwam się powoli, śpiewając ze świeczką w pokoju. Mniej mam i mniemam, że nie mam ja mienia. Mnie nie omania mia, mania, mania mnie mania. Ja mam imię, a nie mienię się mianem. Ja manię mam na nie, a me imię nie manie. Wyrzucam ubranie, ostatnie me manie. A teraz mnie w ciele bardzo, bardzo, bardzo wiele. Topnienia potrzeba materii. Ponieważ płomieniem ogrzewam me całe niemienie. Płomień, cztery ściany, wosk, knot i ja nieubrany. Ta chwila się stała. Ja wychodzę z ciała. Płomień, cztery ściany, wosk, knot i ja nieubrany. Ta chwila się stała. Ja wychodzę z ciała. A bo ja patrzę w telewizor, coraz bardziej się boję. Tych, co nienawidzą, lęku swego nie ukoję. Posiadanie, bycie w stanie wiecznego nienasycenia. A przedmioty to kłopoty, posiadanie, stan więzienia. Rzeczy tyle gromadzenia i potrzeba obrobienia swej własności od tych gości, tych, co biegną od wolności. Coraz dalej, a ja wcale nie odczuwam tego dreszczu. Ku wolności biec chcę stale. Oto sens mojego questu. A rzeczy posiadanie rodzi w końcu pytanie, jaki ma to sens? Czy istnieje zatrzymanie? Myślę, że nie. A nie tylko ja mam takie zdanie. Mają ludzie, z którymi mnie łączy tej muzyki granie. Masz mą miłość, Boże, Panie. Ta, dzięki Ci za dźwięki grane, za muzykę, narkotykiem ona jest na posiadanie. Kocham Ciebie, śpiewam siebie, jestem wege. Śpiewam reggae, duszę swoją zbawiam, tuszę, że przysparzam wam ja wzruszeń.